Wczoraj przeglądam sobie story i jestem tu, nie? I widzę to i tak myślę, ty, k***a, ja go skądś kojarzę tego ziomka. Wydaje mi się, że spermoludek pali marihuanę. Bandura, mi się wydaje, że Bandura wali tylko ostry krak. W jakim celu się wprowadziłem od rodziców? W jakim wieku? dziewiętnastu lat? Dosują mi prowajdera internetu, walą mu dziesięć gigabitów bomby i to w ogóle nie jest atak wcelowany we mnie. W całych Katowicach wypi internet, ziomek jak dzwoniłem do niego, dzwoniłem do niego raz, pytam się, co się dzieje, on mówi, że no tam DDoS, DDoS, ble, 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 ble. Potem dzwonię drugi, mówię, ty, że może to atak się zakończył, potem jak skończyłem streama, to go poinformowałem, nie, tam zmienili mi I P i tak dalej, i tak dalej, ale tak jakby jak miałem streama, to i tak były te ataki, nawet w nocy był, jak nikt streama nie miał, ani ja, ani Kubon, no i co? I chuj. I on mówi, że nie wie, co z tym zrobić. Jak coś. On mówi, że nie, nie co zrobić, jesteśmy po prostu zdani na łaskę ziomka, który dosuje. W ogóle wczoraj gadałem z czatem G P T chwilę na ten temat. I czat G P T twierdzi, że tak jakby bomba dziesięć gigabitów, nie? Na sekundę a kosztuje kilka tysięcy dolarów nawet. Na sekundę. Kumasz? To dobre pytanie. Gadałem z czatem G P T, czym służą takie, takie ataki? I masz dziewięć podpunktów, słuchaj tego. Pojedynczą osobę jeszcze rozumiem walić DDoS. We mnie, albo wiesz, w Kubona, ale w cały internet to wydaje się być bezsensowne, nie? No, dla, to samo pomyślałem. Wymuszenie okupu, gdybyś był gościem, który jest w stanie lokalnego prowajdera internetu, to chodzisz od lokalnego do lokalnego, dydosujesz i wymuszasz okup na jakiś na przykład, nie wiem, na portfel Bitcoin albo coś takiego, bo to was ciężko zlokalizować. Drugi jest konkurencka walka, no ale tak jakby wątpię, żeby jakiś provider z Katowic dydosował innego providera. To, to brzmi trochę abstrakcyjnie, szczerze. O, sabotaż i destrukcja. Atakujący może chcieć po prostu spowodować zakłócenia i chaos szkodzący infra- infrastrukturze, internetowej reputacji firmy i zdolności prowadzenia działalności. Warto dodać, że trzeci telefon, jaki wykonałem, gość był tak wkurwiony, nie? Ale to nie ma co się dziwić, no chłopowi się k***a biznes wali, nie? To jest totalnie zrozumiałe dla mnie, że gość jest po prostu wkurwiony. On mi mówił coś takiego, że przekierowuje wszystko do czarnej dziury, do black hole'a, ale tak jakby, że to tyle tego jest, że tego się nie da po prostu skonfrontować. No także live jest póki k***a mogę, nie? Tak na dobrą sprawę, więc się będę jak super, nie będę mówił, ale każdy się domyśli. Wydaje mi się, że tak jakby ten French crop to trochę R N G jest, w sensie po prostu trzeba ściąć się góra krótko, przód krótko, samo odrośnie, jak odrośnie i tyle. Bo ten French crop to po on się nie układa się tak, jakbym chciał, no. I co, no jesteśmy doomed, no po prostu jesteśmy doomed. W poniedziałek ogarniam sobie drugiego neta, nie? Po prostu, tak jakby, no będę płacił. Ale ogólnie, o, gadałem wczoraj z Young Multi na ten temat. To Multi kazał mi się zapytać, żeby teraz was nie skłamać. Łącze internetowe biznesowe, ale czy to coś zmieni? Wątpię w tej sytuacji, szczerze. Kubon też miał całkiem niezłą teorię, że pojawił się ktoś, kto chciałby, wiesz, odkupić twoją firmę, ty się nie zgadzasz i on ją potem sabotuje, może też tak, no nie, no nie wiem, to już są takie teorie spiskowe, ale nie ma co robić. Wczoraj na lagach normalnie ziomków, szywaną. Gość na tym telefonie mówi, że za, no to załamany był taki i mówi, że nic naprawić nie może, bo co dwie <laughs> minuty ma telefon. Ja, no, no i taki był taki zły, był, no trochę krzyczał nawet na mnie, ja mówię, dobra, no rozumiem ziomka, nie, to jakby no, nie, nie kłóciłem się z nim ani nic, no bo nie mam takiej potrzeby, no.
Oboje jesteśmy w tym samym wózku jedzie, mówię, dobra no. On tam mnie przeprosi, mówi, że, no, że rozumie pan. Ja mówię, no wiem, wiem, że nic się nie dzieje. Grałeś off-stream? Nie. Ja, ja jak kończę live'a, to gram w cywilizację dziesięć godzin. Nikoś, Kerego rozstrzelać! Tego! Leżysz, umierasz, nie żyjesz. Ała! Jakiś jechałem z takim Arabem, Uberem, ja p*** od niego je... nie? Daj spokój, kurwa. Serio, gość tak, tak śmierdział potem. W jakim celu się wprowadziłem od rodziców? Przeszkadzało mi to bardzo, wiesz? W sensie, żyliśmy zupełnie innym trybem życia. W jakim wieku? dziewiętnastu lat? Na dziewiętnaste urodziny się wprowadziłem z domu, no chyba. Wiesz, siedziałem trochę później, ma, ma, ma wstawała wcześniej do roboty, więc tak jakby nie wyspiała się, musiała spi- spać w stoperach. Nie wiem, jakoś tak, tak było wszystkim wygodnie po prostu, wiesz? Ale jakbym mógł mieszkać z rodzicami, to mieszkam z rodzicami dalej. Mieszkanie z rodzicami trochę O P. Jedzenie zawsze jest, lodówka k***a, pełna, u mnie tak było. Wiadomo, pewnie co dom to obyczaj, ale wszystko tip top chodziło. No ale tak wygląda życie z moim ojcem. No nie, p***ol. To we mnie jednak? Kurwa, kolego. Jak dosujesz mnie, nie? To cały internet bombisz. Cały Katowicach neta nie ma. I jeszcze ten pan psujesz panu biznes. Niewinnej osobie, kurwa. Wątpisz to, kurwa, żebym to ja, kurwa, był... Serio, w sensie, no, wczoraj był, były dosy, mimo tego, że ja nie grałem, a i nie streamowałem, no nic nie robiłem, nie? Tak jakby. Mnie najbardziej boli to, że kurwa... No tamten ziomek na tej infolii to serio, bo to był tak jakby telefon w weekend jest do właściciela, nie? On załamany, kurwa. Jeżeli jesteś na streamie, panie kolego, napisz do mnie na maila, spoko, bo niszczymy w ten sposób niewinnemu ziomkowi kurwa, cały biznes. Nie no, chwilę poczekam, zobaczymy. Singlówek mam tak. Bread i Fred, Chain Together, Cupheada mam. Może w Cupheada? Hej chłopaki, co wpakowali się w tarapaty? Ja też kiedyś taki byłem, ciągle szukałem kłopotów. Biegałem, skakałem, strzelałem. Teraz wolę spacerować i czasem coś obejrzę. Ale, ale, pozwólcie, że wam pomogę, proszę bardzo. Trzy monetki, dzięki. Ja p- z Kongo, nie? Ej, jak znowu będą lagi, jak wejdę do gry na jakimś gówno koncie, znaczy, że to ja. Konto Emerald jeden. Tu jak wpier... tu jak wyjdę, to, to ja nie jestem zdenerwowany. Sajk ma zapętlony, z tym nic nie mówi? Serio? Wydaje mi się, że się schizuje. Niemożliwe, k***a, jakiś, jakiś ziomek, co cały mój k***a, całego prowajdera kurwa dosyć. To jest, nie, to jest niemożliwe. Nie, ja widzę świat, w którym to jakby lokalny dostawca internetu nie jest przygotowany na coś takiego. Ja pierdolę. Ciekawe, czy ziomek, który zrobi tę grę touchless. Całą, na pewno. Świr jest jakiś. Set game lol, no way działa. Rodziny na wsiach są bardziej wierzące od tych w miastach, nie? Chyba. Niskie I Q? Nie wiem, chłopaki. Chyba nie ma takich badań, które by o tym mówiły.
Ja też nie przeszedłem nigdy fabuły G T A w sumie. Połączę z internetem, no spróbuję, spróbuję ponownie. O, działa. Witam. No nie da się, no, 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 no nie da się robić nic sensownego, więc zamieniamy się w odtwarzacz dzisiaj cały dzień. Tylko download jest spier... Upload działa normalnie. Wchodzę w gierkę następną. Stream charytatywny na ludzi z łamliwością kości to brzmi jak dobry pomysł akurat.
Pamiętam, jak byłem w obozie w czwartej klasie podstawówki, to się zakochałem w takiej gimnazjalistce z drugiej albo trzeciej klasy. I po <laughs> wielu godzinach nalegania zatańczyła ze mną, jak był, jak tam później była jakaś dyskoteka.
Że leżą w szpitalu i mają zajebistą ochotę na mojego kebaba. Więc zawiozłem tę dostawę. A mama mi odpisała, że bardzo dziękuję i że to jest dla niego wielka rzecz i poprawiły mu się wyniki.
Nie wiem, imo ten film się tak słabo zapowiada.
T V N-u. A zanim to się wydarzy, mam nadzieję...
Ja już mam tak dość oglądania w kółko i w kółko tych samych ludzi na tym fejmie. Mnie już to tak męczy. Tych wszystkich tańculi, a tych, yy, tych alaników i tak dalej. To jest tak męczące. Oni się już znudzili po prostu. Już, to nie jest już ciekawe, no. To nie jest już ciekawe. No, wiewiórów i tak dalej, nie? Dla mnie to, to męczące. Mało nowych ludzi jest. To fakt akurat.
Co?
Że ma, mało nowych twarzy jest po prostu fame. Cały czas się przewijają te same.
Czekajcie, o.
Ale wydaje mi się, że może po prostu się tak by jakoś tak, nie wiem, wyczerpał materiał, że wiesz. No kogo mają wziąć? Wszyscy, co chcieli zawalczyć, już zawalczyli. Zmienię tu na tak. Atak Dildos nie potra... nie, nie pozwala grać mi w League of Legends.
Zdecydowała się zarażać ludzi grypą żołądkową. Rap stacja nawet z grypą jelitową oddała. Wybaczcie, jeżeli kogoś z was zaraziłam. Koncertowskiego nigdy nie widziałam czegoś takiego.
<laughs>
Praktycznie sto procent publiczności się bawiło.
Popierdolę, nie, ja, ej, nawet z grypą jelitową oddała. Wybaczcie, jeśli kogoś z was zaraziłam. Nie, dla mnie to jest po to wygląda jak bait.
Napisała influencerka, a niedługo później, jak się zorientowała, do czego się przyznała, to ten wpis usunęła. Bowiem grypa żołądkowa jest niezwykle zaraźliwa i pójście w ogromny tłum ludzi na festiwal ze świadomością posiadania takiej choroby nie powinno być powodem do dumy.
Mnie najbardziej rozpierdolona napisała. Też masz wrażenie, że jest teraz jakoś mało widzów na Twitchu, jakby kiedyś jednocześnie vys miał po siedem ka, ty miałeś jeden ka. Nie no, z półtora miałem. A teraz jak odpalacie oboje, to macie po dwa albo półtora. Ksajek teraz na kilku tylko półtora. No w wakacje, ja to ostatnio, chyba nawet to wczoraj sprawdzałem. No to tutaj mamy wykres, który pokazuje nam ilość widzów w ogóle na Twitchu tutaj jakby. I odpalone kanały i patrz. Zwróć uwagę na to, że tu jest November dwa tysiące dwudziesty, to chyba był COVID się zaczynał. W ostatnim roku jestem top cztery. osiem milionów hours watched. Nad Mergano jestem. A może tu się zaczynał COVID? Może tu? To jest to, to jest to, to jest tu, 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 to jest tu. Polish. No to masz tak. Najpopularniejszą kategorią jest e, Just Chatting, która trzydzieści trzy miliony tak jakby hours watched. Dwa razy więcej praktycznie niż LOL. LOL i tak nad C S-em, co jest dość dziwne. Potem G T A R P, ale to ostatnie sto osiemdziesiąt dni. A w ostatnich trzydziestu? LOL, no trochę nad C S-em i Elden Ringiem, okej. Zawsze był mniej więcej spadek w wakacje, potem się to odbijało.
I tak cały czas, cały czas. Średnia widzów powiedzmy, że od covida, no, no powiedzmy, że od dwa tysiące dwudziestego roku cały czas oscyluje w trzydzieści pięć czterdzieści średnie, nie? No i teraz mamy największy spadek od grudnia dwa tysiące dwudziestego. Takiego spadku jeszcze nie było. To jest najgorszy miesiąc w historii streamingu od czterech lat, jeżeli chodzi o średnią ilość widzów na platformie. Ale myślę, że to kwestia wakacji po prostu, no. Wak wakacje są i tyle. Kick zabił Twitcha trochę tak, jak coś. Tro trochę, trochę tak. Wydaje mi się, że tro trochę kwestia Kicka tak, ale nie jakoś straszliwie. Wydaje mi się, że trochę Kick zabił. Na pewno tak jakby te liczby spadły, nie, nie wiem, ludzie, którzy streamują na Twitchu przez Kicka troszkę, ale czy jakoś bardzo jest to wina Kicka, tak jakby, że spadła ogólna, tak jakby wiesz, średnia widzów na platformie? Nie powiedziałbym. Wydaje mi się tak jakby, że nie do końca. Jest strasznie gorąco, też nie ma za bardzo w co grać, no patrz. Jak wejdziesz sobie w gry w Polsce, masz tak, Just Chatting, I R L i potem jest tak, LOL, C S, Elden i G T A mega spadł. I siódmy jest World of Tanks. World of Tanks jest siódme.
Doskonale wiem, co czuł wtedy Dawid, bo też przez to przechodziłam. Dawid spędzał kolejne doby w izolatce, a ja odpoczywałam w domu. Przyznam szczerze, że sądziłam, że ten challenge, choć był dla mnie ciężki, to tak negatywnie wpłynie na moje samopoczucie
Co? Nie no, że ona człowieku pod... Że ona ten, y, potrzebowała inhalatora?
przez kolejne.
<laughs>
Fausti powiedziała, że jest osobą przebodźcowaną, że nazwałaby się wręcz pracoholiczką. Wobec tego możemy sobie wyobrazić, jak wielki kontrast tutaj nastąpił.
Bo ogląda TikToka, kappa. Pracoholiczka płacze, bo robi odcinek.
Jest koperta, biała koperta. O nie, już widzę. To jest jakaś zagadka.
Z pozoru wydaje się być mega łatwa, ale wcale taka nie jest.
No jak k***a? Ja to rozwiązuję w sekundę. Jak k***a to nie jest łatwe? <laughs> Dwa arbuzy, arbuz to jest czwórka, czyli cztery plus x równa się y, x odjąć cztery równa się jeden, więc x równa się pięć, czyli tak. Arbuz cztery, żółte, chuj, co to jest? pięć, czyli banan dziewięć, teraz to robimy to, to dziewięć równa się z razy trzy, czyli yy, nie wiem, pomarańcza, pom równa się trzy, czyli mamy tak, pięć plus trzy, osiem, siedemnaście to wynik, wynik to siedemnaście.
Za każdym owocem kryje się jakaś cyfra, a rozwiązaniem tej zagadki jest kolejna cyfra kodu do sejfu.
Co? A, tam jest razy! Sorry, sorry, tam jest razy. Sorry, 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 sorry. Pomarańcza razy banan dwadzieścia siedem plus pięć, trzydzieści. Czyli tam jest, tu jest równa się, no. trzydzieści dwa? Jakbym ja robił taką zagadkę, to bym chyba robił, żeby wyszło jednocyfrowa.
W tym momencie każdy pisze w komentarzu, jakie jest rozwiązanie tej zagadki.
Wszyscy mają w dupie zagadkę. Ja napiszę trzydzieści dwa. Ja bym się mył, walił konia, spał. Mył, walił konia, spał.
O Boże, zagadki Ja już widzę tytuł, to mnie skręca.
Cały czas. Zwaliłem konia, idę się umyć, idę się wyspać.
Wykonajcie zadanie.
Natomiast pomimo tego, że wszyscy świetnie zdają sobie sprawę z poglądów Roberta, jego poczucia humoru, sposobu gadki i prowadzenia show na live'ach, o tyle jest tak, że nie zdąży się dobrze rozejść poprzednia afera z Robertem, a ten już smaży nam kolejną. Tym razem za sprawą tego szota.
No, no właśnie, ale mi się też wydaje, że on po prostu chce chyba w to wierzyć, może samemu po prostu, ale ja mam wrażenie, jakby Pasut już był tak długo w internecie, że on jest świadomy swoich ruchów i jest świadomy tego, jakie będą ich konsekwencje, ale też jest świadomy tak jakby, że to po prostu są kontrowersje i to wcale nie jest tak jakby, kurwa, wiesz, łamanie prawa, coś w tym stylu, po prostu cały czas nakręca kontrowersje.
Czemu nie mówią, że jestem...
Nieważne jak gadają, ważne, żeby gadali. Oglądam go od pierwszego odcinka, abstrahuję. Dobrze mówisz, ale on od zawsze był ćpunem i teraz, go, teraz to grubo poleciał. No może, ja go nie znam, no ja nie wiem. Wszyscy influ to ćpunem, to ja ci powiem, że na Twitchu to kurwa chyba nikt nie ćpa. W sensie bardzo mały procent streamerów. To powiedz, streamerzy są nerdy. Jeśli miałbym powiedzieć tak, wydaje mi się, że Permoludek na pewno pali marihuanę, mi się wydaje. Czasami, nie, że jest jakiś nałogowy, ale myślę, że czasami zajara sobie marihuanę. Bandura, mi się wydaje, że Bandura wali tylko ostry crack <laughs> i też rzadko. Next gra w C S a to może brać kur... jakąś amfetaminę, żeby lepiej strzelać. Izak już jest stary, to ja nie wiem, co biorą dziadki. Cox. Wronek jest młody, to pewnie jara marihuanę. Ej, k***a! Wczoraj w ogóle, o, dobrze mi się przypomniało. Wczoraj przeglądam sobie story znajomych, nieznajomych, tak dalej, tak dalej. I jestem tu, nie? I widzę to i tak myślę, ty, k***a, ja go skądś kojarzę tego ziomka. I potem tak sobie siedzę, sram, sram, siedzę, sram i mówię, k***a, kto to jest? Klikam następne i mówię, ty, to jest ten od Wronka, nie? To jest ten od Wronka. Co go, co go multi pocisnął, czekaj. Multi <laughs> obecnie komu skierowany do Wronka i Amara. No i to jest ten Amar, co? Mama Wronka, sąsiad. O, to jest ten! To, to jest ten ziomek, tak?
Ja specjalnie tu przyjechałam.
<laughs> No i tak coś siedzę i mówię, ty, kurwa, ty, normalnie. <laughs> Wronek się też czasami zapali sobie marihuanę. Yy, Gucio myślę, że nic nie bierze, bo to nerd. Xayoo, wydaje mi się, że mu się nie chce. Evron, wydaje mi się, że nic nie bierze, bo to nerd. Dzinold ostry crack. To, ten nic nie bierze, bo to nerd. Ten nic nie bierze, bo to nerd. Wydaje mi się, że nic nie bierze, bo to nerd. Mergani pewnie próbował w kasy i musi... Miał pewnie ochotę. Pago pewnie jara <laughs> marihuanę. Slayprox nic nie bierze, bo to nerd. Punio gra w Tibie, to nie wiem, co biorą Tibijczycy w sumie. Coś, żeby pewnie grać i nie spać, ale nie, nie wiem w sumie, co się bierze, żeby grać i nie spać. Tazy <laughs> no bierze, Tazy robi kociołek. Szalony jest nerdem, więc pewnie nic. Kubon jest nerdem, to nic. Kiszak, nie wiem w sumie. Tak teraz totalnie poważnie mówię, na Twitchu naprawdę bardzo mało ludzi ma styczność z narkotykami, się wydaje, na co dzień.
A ja właśnie chciałem powiedzieć na odwrót, że jesteś, ale nie jesteś płaska.
To jest jego dziewczyna?
Ale w takim znaczeniu pozytywnym, no.
Kto to jest?
W sensie takim, że jesteś taka...
Nie ma pozytywnego znaczenia słowa.
No, no, tak.
Jesteś d***ką, ale nie jesteś płaska, powiedział Robert, po czym zorientował się po chwili, że no zjebał temat, delikatnie <laughs> rzecz ujmując, wcześniej.
I to wszystko? To jest cały news? Jak wypierdolisz neta, Spróbuj zadzwonić, kurwa, do, do dostawcy, nie? I jak się dodzwonisz, to zobacz, w jakim on jest stanie. On jest serio wkurwiony, smutny, załamany, czuje niemoc. No biznes, no psujesz serio komuś, nie dość, że dzień, to jeszcze biznes. Nie wiem, pierdzie, jak to się robi nawet. Brand A F K. Ale szyderę walą ze mnie, kur... z Emeralda, no. Wydaje mi się, że to mnie bombią. Co wejdę w grę, to są lagi. Jak skończy, spoko. Eee, Emerald Hardstack. Insane, he doesn't get the A F K ban automatic, automatically. Napisał do mnie Marek Helupiarz. Ci przysięgam na życie Matuli, że jak cię k***wo jeba spotkam, to ci napluję na ryj i wyj***ścia. A przed przypomnę ci ten nick, tylko wyjdź w końcu z domu. I tak wcześniej patrzę, wiadomość jest tak. Siemanko rybka, mam pytanko do ciebie. Ogólnie mojej koleżanki, koleżanki z pracy ostatnio spalił się dom. I zrobiliśmy zbiórkę, mogę ci podesłać link, wszystko jest dokładnie opisane. Szczytny cel, nowy branszczyk. Chciałem się spytać, czy mogę to wysłać donate u ciebie na stronie, żeby jakoś pomóc, nawet jak ktoś złotówkę wpłaci. Także trzymajcie się, dzięki, nara.